Dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, W ogóle na tym filmiku chciałem wam wszystkim podziękować, którzy mnie oglądają, za właśnie prawie, praktycznie prawie dwieście sub- subskrypcji i ogólnie łącznie dwadzieścia pięć tysięcy wyświetleń. Jeżeli coś słyszeliście, to coś się chyba się tam włączyło, a teraz się chyba włączyło, więc nie przejmuj się tym, ale bardzo wam dziękuję za, za te niesamowite wyniki. Zobaczmy, ile nasz najpopularniejszy film ma wyświetleń. Aż szesnaście tysięcy wyświetleń. To jest dla mnie ogromna liczba. I no kiedyś tak może wbiłem taką liczbę, no ale to było kiedyś, bo ten kanał i tak został już usunięty, więc niestety. A dzisiaj sobie no, praktycznie coś sobie porobimy, ale bo miała być ta druga część do tego tych kont premium. Tutaj widzicie Keydropa. No dobra. To teraz wam pokażę, jak tutaj właśnie brać przykładowo list, lista darmowych forum, forum y, które oferują darmowe konta premium. I tutaj mamy tych płatnych, czyli to, że jak się logujecie, ale niestety to trzeba za to zapłacić. Niestety. Tutaj są te darmowe, a tu są te płatne. Tutaj mamy jeszcze tak, filmy i seriale animowane, torrenty, yy, wazery, a nie warezy, przepraszam, yy, pozostałe i mamy jeszcze właśnie te pozostałe też. A my dzisiaj sobie przykładowo spojrzymy sobie właśnie na torrenty, więc tutaj znalazłem takiego jednego torrenta, więc widzicie, że już tutaj sobie przeglądałem FIFA, bo chciałem sprawdzić, czy jest w ogóle jakaś FIFA dwadzieścia jeden, no i jak widzicie, jest jakaś FIFA dwadzieścia jeden. Nie chciałem FIFA dwanaście, tylko chciałem FIFA dwadzieścia jeden. Mamy FIFA dwadzieścia jeden. I tu mamy praktycznie takiego jakby kraka, czyli takie, taką spolszczoną wersję, ale jak najpierw trzeba pobrać, to potem to pobieracie na komputerze przez torrenta, a to waży aż pięćdziesiąt trzy gigabajty. Więc chyba nawet byście musieli z trzy cztery dni czekać, aż by się wam to pobrało. Albo i trochę więcej, zależy od waszego internetu. I, i w ogóle tutaj mamy wymagania. Ja mam pra-, praktycznie wszystko, bo mam Windowsa dziesięć sześćdziesiątbitowy, sześćdziesięcioczterobitowy, mam Intel Core i pięć, ale niestety nie mam, nie mam tych, tego RAM i karty graficznej, bo kartę graficzną to niestety mam jakąś inną. A pamięć RAM to mam cztery, ale sobie zamierzam kupić sobie osiem gigabajtów. Więc może Więc przykładowo dzisiaj jeszcze wleci odcinek właśnie, jak pobrać właśnie jakieś przykładowo gry, bo, bo brałem sobie taką jedną fajną grę, więc zobaczycie później ten odcineczek. Więc ja się zaraz szykuję za nagrywanie, bo najpierw muszę jeszcze O B S-a pobrać, bo nie mam pobranego. Więc widzimy się, nie wiem, gdzieś tak może piętnasta, szesnasta. Do zobaczenia, cześć.